List do Hebrajczyków, 5 rozdział, wersety 11 i 14. O tym mamy wiele do powiedzenia, ale trudno wam to wyłożyć, bo staliście się ociężali w słuchaniu. Pokarm stały jest dla dorosłych, którzy przez praktykę mają wyćwiczone zmysły do rozróżniania dobrego i złego. Kochani bracia i siostry, są w Kościele choroby, o których nie mówi się głośno, bo nie bolą natychmiast, nie powodują gorączki, nie wywołują dramatycznego upadku w jeden dzień. To choroby ciche, spokojne, rozwijające się powoli. Po stronie tych, którzy regularnie karmią się Bożym Słowem, którzy są obecni na nabożeństwach, którzy znają wersety, pieśni, komentarze i całe teologiczne konstrukcje. Choroby, które pojawiają się nie w momencie braku pokarmu, lecz w momencie nadmiaru. Jedną z najbardziej niebezpiecznych spośród nich jest duchowa otyłość. Stan, w którym człowiek nie cierpi na duchowy głód, lecz przeciwnie, jest tak pełny, tak syty, tak przeładowany, że zaczyna tracić wrażliwość na działanie Boga. List do Hebrajczyków pokazuje ten problem z niezwykłą precyzją. Autor nie pisze: niewiele wiecie, nie pisze: macie małą wiedzę, jesteście duchowo zaniedbani. Nie. Autor listu do Hebrajczyków mówi: staliście się ociężali w słuchaniu. Nie brakuje wam treści, brakuje poruszenia. Jesteście jak ludzie, którzy zjedli za dużo, ale nie ruszyli ani kroku. Możecie powtarzać słowo, ale ono nie porusza już serca. Możecie analizować naukę, ale ona nie prowadzi do przemiany. A przecież Biblia nie została dana po to, byśmy ją jedynie rozumieli. Ona została dana, by nas przekształcała. Bracia i siostry, żyjemy w czasach, o których poprzednie pokolenia mogły tylko marzyć. Wierzący mają dostęp do nieskończonej ilości duchowego pokarmu. Mamy Biblię w każdej formie, w każdym przekładzie. Mamy komentarze greckie i hebrajskie.
Mamy dziesiątki konferencji rocznie, transmisje live z drugiego końca świata, podcasty, książki, vlogi, codzienne rozważania, aplikacje, które przypominają o modlitwie. Nigdy wcześniej Kościół nie był tak syty, a jednak nigdy wcześniej Kościół nie był tak mało poruszony. To jest właśnie duchowa otyłość. Stan, w którym człowiek tyle przyjmuje, że przestaje reagować. Słowo, które kiedyś wstrząsało, dziś jedynie prześlizguje się po powierzchni. Kazanie, które kiedyś paliło serce, dziś jedynie informuje. Modlitwa, która kiedyś poruszała wnętrze, dziś staje się zwyczajem. Chrześcijanie, którzy są najedzeni, przestają być głodni. A gdy nie jesteśmy głodni, nie szukamy, nie wołamy, nie walczymy. Po prostu trwamy. Jezus nas ostrzegał przed takim stanem. Powiedział: macie oczy, a nie widzicie, macie uszy, a nie słyszycie. Nie mówił tego do pogan, mówił do uczniów, mówił do tych, którzy byli najbliżej, do tych, którzy słyszeli więcej niż inni. Ale bliskość nie gwarantuje wrażliwości. Bliskość może uśpić. Można być tak blisko Jezusa, tak długo, tak regularnie, że człowiek przestaje się dziwić Jego cudom. Przestaje reagować na Jego słowa, przestaje odczuwać wagę Jego nakazów. Każde kolejne kazanie jest tylko kolejnym kazaniem. Każda kolejna pieśń tylko kolejną pieśnią. Słowo Boże mówi, że pokarm stały jest dla dorosłych, ale dorosłość w Królestwie nie jest mierzona latami wiary, lecz posłuszeństwem. Autor listów do Hebrajczyków dodaje, że ci dojrzali przez praktykę mają wyćwiczone zmysły do rozróżniania dobrego i złego. Nie przez wiedzę, nie przez ilość konferencji, nie przez głębokość analizy, przez praktykę, przez ruch. Duchowe życie nie jest teorią, to ruch. Kto się nie porusza, traci duchową wrażliwość, zaczyna słyszeć, ale nie reaguje, widzi, ale nie odpowiada. Wie, ale nie żyje. Dzisiaj wielu chrześcijan doświadcza duchowej bezwładności. Duchowa otyłość nie zawsze objawia się grzechem. Często objawia się bezruchem właśnie, brakiem praktyki.
Można znać Biblię na pamięć i nie przebaczyć bratu. Można rozumieć proroctwa i nie modlić się. Można studiować kazania o miłości i nie kochać. Można słuchać nauczania o ofiarności i nie dawać. Można znać wielkie słowa o ewangelizacji i nigdy nikomu nie powiedzieć o Jezusie. To właśnie jest duchowa otyłość. Sytość bez przemiany. Jezus powiedział coś, co powinno wstrząsnąć każdym z nas. Błogosławieni ci, którzy słuchają Słowa Bożego i je zachowują. Nie ci, którzy je kolekcjonują, nie ci, którzy potrafią je cytować, ci, którzy je wykonują, bo duchowe mięśnie rosną tylko wtedy, gdy są używane. Historia paralityka z Ewangelii Marka pokazuje nam kluczową prawdę. Jezus powiedział mu: wstań, weź swoje łoże i idź do domu. I on wstał, zrobił krok. Nie musiał wiedzieć wszystkiego, nie musiał pojmować teologii uzdrowienia, po prostu zrobił to, co powiedział Jezus. Wielu wierzących zna Jego nakazy dużo lepiej niż paralityk, a jednak nie wstaje. Duchowa otyłość sprawia, że słyszymy wstań, lecz pozostajemy tam, gdzie jesteśmy. Słyszymy idź, lecz nie ruszamy się. Słyszymy przebacz, lecz zamykamy serce. Słyszymy nawracaj się, lecz odkładamy to na jutro. Bóg nie daje świeżej manny tym, którzy nie zbierają tej, którą już dał. Nie posyła dalej tych, którzy nie wykonali tego, co zrozumieli wczoraj. Nie daje większych objawień tym, którzy nie byli posłuszni małym. Jeśli nie wykonuję tego, co wiem, że powinienem wykonać, staję się duchowo ciężki, ospały, ociężały. Otyły w słowie, ale wychudzony w czynie. Lekarstwem na duchową otyłość nie jest zmiana kaznodziei, nie jest zmiana zboru, zmiana pieśni, ani szukanie kolejnych treści. Lekarstwem jest powrót do podstaw, powrót do posłuszeństwa, jak napisał Jakub, bądźcie wykonawcami słowa, a nie tylko słuchaczami, oszukującymi samych siebie.
Człowiek duchowo otyły oszukuje samego siebie, bo myśli, że skoro wie, to żyje. Myśli, że skoro rozumie, to posłuchał. Myśli, że skoro się wzruszył, to się zmienił. Ale słowo nie zmienia człowieka przez informację, zmienia go przez decyzję. Dzisiaj Duch Święty mówi do Kościoła: porusz się, wstań, praktykuj, wyjdź, zrób krok. To może być krok przebaczenia, może być krok modlitwy, może być krok przeprosin, może być krok odrzucenia grzechu, który trzymasz latami, może być krok służby, może być krok ewangelizacji, może być krok postu, może być krok powrotu do Biblii, która od dawna leży zamknięta. Może stoisz właśnie w miejscu, w którym wiesz, że jesteś karmiony ponad miarę, ale jesteś nieporuszony. Wiesz, że masz dostęp do treści, ale nie masz ognia. Wiesz, że znasz słowo, ale nie czujesz jego ciężaru. Wiesz, że powinieneś coś zmienić, ale od dawna nic nie robisz. Dobra nowina jest taka, że Jezus nie przyszedł cię zawstydzić. Jezus przyszedł cię poruszyć. Nawet jeśli twoje duchowe ciało jest ospałe, On ma moc je ożywić. Nawet jeśli straciłeś wrażliwość, On może ją przywrócić. Nawet jeśli nosisz w sobie ciężar lat duchowego bezruchu, On może cię postawić na nogi jednym słowem: wstań. Kochani, skłońmy głowy do modlitwy. Panie Jezu, przychodzimy dziś do Ciebie jako lud, który wiele słyszał, wiele widział, wiele otrzymał, ale potrzebuje nowego poruszenia. Przebacz nam duchową ociężałość, przebacz nam sytość bez działania, emocje bez przemiany, wiedzę bez posłuszeństwa. Dotknij nas na nowo, obudź w nas głód, który prowadzi do ruchu. Przywróć duchową wrażliwość, naucz nas być wykonawcami Twojego słowa. Daj nam odwagę, aby wstać tam, gdzie dotąd siedzieliśmy i ruszyć tam, gdzie dawno powinniśmy poprowadzić nas Twoje słowa.
Ożyw, porusz, poprowadź w imieniu Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Amen.